Siemano, dzisiaj kolejny odcinek. W tym odcinku zrobimy złotą komnatę. Stop, nie złotą komnatę. Część złotej komnaty. Dokładnie skarb. Jak wiecie, każdy ze smoków ma swoje skarby. Tak samo i ten nasz smoczek będzie miał własny skarb. Pierwszy odcinek, pierwszy taki ten, ten to jest modelowanie skarbu. Czyli tworzenie tych grudek takich, wiecie, usypanych ze złota i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko zobaczymy w filmie. Tylko ja nie będę tutaj za dużo o tym gadał. Co trzeba zrobić? Myślę, że na początku każdy smok kradnie jakieś kielichy, monety, jakieś skrzynie złote, byleby było złote. Tak naprawdę wszystko może tutaj się znaleźć. Dzisiaj zrobię tylko kilka takich przedmiotów, które mogłyby tam się pojawić. Od kieliszków, czyli tych takich do picia, co kiedyś w średniowieczu były, no aż po tarcze. Może kiedyś zrobię jeszcze zbroję do tego w wolnej chwili. I tę zbroję też wam pokażę jako oddzielny filmik. Obstawiam, że będą trzy części tego oto filmu. Czemu aż trzy? Pierwsza skarb. Druga komnata. Trzecia smok. Ech. Coś czuję, że smoka pewnie byście chcieli, żeby on się ruszał, pokazywał swoje jakieś tam umiejętności, zionięcie ogniem i takie tam inne. Spoko. Da się zrobić. Jak? Kiedy? Nie wiem. Na razie tylko ten odcinek jest tak zaplanowany, nagrany i żeby był na właśnie dzisiaj sobota, godzina jedenasta, sobota z grafiką z trzy D. trzy D. Ha. I myślę, że może wam się spodobać, bo te takie kieliszki będą trzy tak naprawdę. Pierwszego już widzicie, jak jest zrobiony. No, trochę tam za duża nóżka się wydaje, ale spokojnie, to wszystko można zmienić w trakcie. Co do samego modelowania. A, i pytacie też, czy niektóre rzeczy mógłbym wrzucić gdzieś na jakiś serwer. Z tego, co się zorientowałem, musiałbym przejść albo na dwa tysiące siedem, osiem wersję, żeby coś takiego wrzucić do gry, bo tam są pluginy G R dwa czy coś takiego, a do tej po prostu nie mogłem nigdzie znaleźć tego pluginu, nawet pirata, więc prawdopodobnie nawet nie istnieje. Ale spokojnie, myślę, że przerzucę po prostu do innego programu, w którym już jest G R dwa wrzucone jako taki plugin podstawowy.
Kiedy to będzie, jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie niedługo. No, komnata smoka, najpierw, no wiecie, to tak nie wygląda za bardzo za ładnie na początku, co tam w tej komnacie smoka może się znajdywać, znajdować. Na pewno skarb, bo smok musi z czegoś strzec. Kolejną rzeczą, jaką smok musi mieć, to co? No, samą komnatę, tak? Czyli będzie trzeba wymodelować wszystko, co jest wokół, czyli ściany, grotę, jakieś ogien, ognie. Czyli będzie dużo pracy naprawdę w następnym odcinku. Sami się zresztą przekonacie, że naprawdę będzie sporo pracy. Co do samego smoka, nie wiem, czy będę go modelował w Maxie, ale będzie zrobiony na pewno jako trzy D. I nie wiem, czy będzie się ruszał tak z początku, ale to wszystko się da zrobić, tylko po prostu zależy od ilości spędzonego czasu w tym programie. Co do smoka, opiszcie może, jak byście chcieli, by wyglądał smok i jego komnata. I co jeszcze powinno się znajdować w tej komnacie, oprócz tego owego skarbu. Teraz tak sobie pomyślałem, że właśnie może jakieś trupy. Też całkiem niezły pomysł by był na trupy. Więc trupy prawdopodobnie się znajdą w tym filmiku, dlatego też spokojnie będzie dużo śmierci. Krwi może nie być, bo to by spowodowało coś takiego jak ostatnio w odcinku Blood Rain, że o ja, gra dzieciństwa. Nie, tu nie będzie gry dzieciństwa. Tu będzie coś pokazanego innego niż wszędzie możecie spotkać na YouTubie. No super. Kolejny kieliszek. Co z tego, że robimy kieliszki, kielo, kielichy bardziej, prawda? No chociaż ten pierwszy zielony tak naprawdę wygląda jak e, kieliszek do martini. Wystarczy, żeby zrobić go ze szkła i mamy kieliszek do martini. Trochę, wiecie, zwężyć podstawkę, dodać ten taki mm, szklaną nóżkę. Pięknie, ładnie, zgrabnie. Kieliszek do martini gotowy. Ale nie, to są kielichy. Kielichy, które piło się kiedyś wino, prawda? Piło się wino, ale to jest jako skarb smoka. Ja wiem, pierwszy odcinek może być dosyć monotonny, bo to jest, jak widzicie, trzy kieliszki zrobione. Ale co dalej? Mając trzy kieliszki, mamy praktycznie połowę sukcesu. Czajniczki możemy dodać jako tipoty, jakieś tam skrzyneczki, jakieś tam duperele wykrzywione i tak dalej. To wszystko może znaleźć się w komnacie smoka. Tutaj najpierw trzeba zaszaleć z materiałem. No i jakie, jakie jest złoto? Jakie jest złoto? To jest żółto, brązowo, coś takiego. No ale co dalej?
No. Dalej musimy zrobić kilka odmian tego złota, no bo wiecie, jeden kolor złoty to jest taki bardziej... Hmm, nie będzie to tak bardzo efektywne naprawdę, ale spokojnie zrobimy kilka takich złotych kolorków. Na pewno będą trzy czy cztery. O, widzicie, też zrobiłem jabłko, takie jak królowie mieli jako jabłko polskie chyba, więc jest dosyć fajnie. Kolejny kolor złoty, bo widzicie, to jest taki, no, pierwszy to jest żółty, drugi to jest taki złoty bo złoty, to jest taki rudawy, co jest teraz zrobiony, ten był jakiś taki brązowaty, więc ten rudy, złoty, brązowy, żółty musi się jakoś odbijać. No widzicie, jest jakaś różnica pomiędzy nimi, ale zanim zacznę robić jakieś rendery, muszę to sobie poustawiać, bo przecież no co, poustawiam i co dalej. No widzicie, sporo elementów, najpierw trzeba je po prostu do tego samego poziomu, by było łatwiej nam to wszystko ruszać. Eee, tutaj był chyba box tak bardzo, wiecie, bardzo zbity. Jakieś kółka i kółka, nie kółka, wszystko, wszystkie kształty, jakie mogą być. Eee, niektóre pogrubione, niektóre po prostu zwyczajne. Inne jakieś dziwne, które naprawdę się nie tam nie nadają, tylko niektóre zostaną po prostu wywalone. Eee, złote szmaty też będą zrobione, ale to w dalszej części. Jako już chyba rendering mi się wydaje, że będzie lepiej to zrobić. No, widzicie, tu jakaś tarcza, to wyszła tarcza naprawdę i fajnie to nawet wygląda, bo jest tak taka, taka trochę czaszka spłaszczona na tarczę. Mi się to bardzo spodobało, dlatego tego nie usuwałem, zostawiłem sobie. Ale niektóre elementy po prostu musiałem wywalić, bo mi się tam nie komponowały w żaden oto sposób. Na koniec filmu pokażę wam renderingi, które powstały dzięki właśnie temu oto... Hmm, tej, tej oto kompozycji, tak to powinno być powiedziane bardziej. No i widzicie, trzeba najpierw coś poukładać, bo poukładając to wszystko, możemy coś dopiero zacząć robić. Jakieś kopie, kopie, kopie. No spoko, zaraz zobaczycie efekt ogólny. Oczywiście powstały trzy grupki. Cel jest taki, żeby zrobić to w sposób bardzo taki mistyczny, że ten smok tam jednak gdzieś jest pod tym skarbem, coś a la Hobbit, ale nie będzie takiego a la Hobbit, bo Hobbit to myślę, że rendering tam trwał długimi, tygo-, długimi tygodniami naprawdę. No okej, no to teraz sobie poukładam na spokojnie, żeby wiecie, nie przechodziły przez siebie jakieś dziwne e, No, żeby po prostu nie przechodziły przez siebie, prawda? No to wiecie, no szkło przez szkło nie przechodzi, a złoto przez złoto to już na pewno nie, chyba że jest roztopione, to nie mamy roztopionego złota. Okej, to zaczynamy od renderingów. Pierwsza kubka to jest, widzicie, ta tarcza bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba. To jest kolejna kubka. I trzeciej kubki. No, trzecią kubkę jakoś nie mam renderingu, bo to tam, tamta czeka na swojego, kom, swoją komnatę. No widzicie, jakieś kielichy leżą na środku. Taki podstawowy skarb, no każdy smok musi mieć. Hmm. To są jeszcze tylko z dwoma światłami, ale są dalej jeszcze z czterema światłami i z kolorowym światłem, z takim frontowym. Zaraz zobaczycie, chyba to będzie po tym zdjęciu. Tak, to jest trochę zbyt silne światło, wiem, wiem. Ale tu jest frontowe światło dodane, takie z góry, z boku i z dołu praktycznie. O, to mi się bardzo podoba, bo nie wiadomo, to jest taki urok, dodaje, nie wiadomo co tam jest tak naprawdę. Dobrze, to by było na tyle. Zapraszam na kolejną część, która prawdopodobnie będzie w tym tygodniu jeszcze przed sobotą. Będzie robiona e, cała wnęka, ta komnata taka. Zobaczycie zresztą sami. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło.